Moja propozycja jest następująca. Jedziemy z tym odcinkiem, a jeżeli chcecie się znaleźć w kolejnych zestawieniach, przeczytajcie proszę opis. Pierwszą osobą trzeciego odcinka stanowisk gamingowych moich widzów jest Mateusz. Mateusz, pozdrowienia dla Ciebie. Mateusz dał suba, dołączył do grupy, Snapchata niestety nie posiada, a jeżeli ktoś z Was ma Snapchata i ma Instagrama, zapraszam do dołączenia. Jeżeli chodzi o stanowisko gamingowe Mateusza, to posiada on oczywiście komputer, jest on wyposażony w procesor Intel Core i pięć siedem tysięcy czterysta trzy gigaherce, kartę graficzną M S I GeForce G T X dziesięć pięćdziesiąt, pamięć RAM osiem giga D D R cztery, dysk jeden terabajt oraz Windows dziesięć. Monitor, którego łatwo dostrzec na zdjęciach, jest to L G dwadzieścia cztery cale. Drugi monitor od BenQ G L dwa dwa pięć zero. Mysz to A cztery Tech Bloody T L osiemdziesiąt, klawiatura również od A cztery Techa Bloody B sto dwadzieścia, mikrofon znany i lubiany przez wielu streamerów Novox N C jeden, a słuchawki to Razer Kraken Pro V dwa. Zwięzły fajny opis, fajne zdjęcia, ocena siedem na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Mateusz. Mateusz, żółwik dla Ciebie. Mateusz przedstawia nam swoje stanowisko. W jego skład wchodzi klawiatura Sharkoon Killer Brown Switch, myszka od Genesis, monitor od BenQ dwadzieścia cztery cale, a dokładnie model G W dwa cztery siedem zero, mikrofon również Novox N C jeden, słuchawki SteelSeries Arctis trzy, a jeżeli chodzi o komputer, to jest on wyposażony w G P U dziesięć sześćdziesiąt sześć gigabajtów, C P U Ryzen pięć, osiem gigabajtów RAMu, no i w sumie to tyle. Mateusz na zakończenie dodał, że ma piętnaście lat, a ode mnie, Mateusz, otrzymujesz ocenę siedem na dziesięć. Następna osoba, trzecia, to Filip. Filip również wysłał swoje stanowisko i na zdjęciach na pierwszy rzut oka rzuca się monitor Samsung P dwa dwa pięć zero dwadzieścia cztery cale. Drugi monitor to również Samsung, tym razem siedemset dwadzieścia N siedemnaście cali. Klawiatura od Genesis R G B, mysz od Genesis G pięćdziesiąt pięć M dwanaście Steel, słuchawki również od Genesis H sto czterdzieści cztery oraz wieża L G R A D sto czternaście. Przejdziemy do serca, czyli najważniejszej rzeczy, komputer. Cały obłożony obudową Zalman Z trzy plus, w środku procesor Intel Core i pięć cztery sześć siedem zero K, karta graficzna G T X dziewięćset siedemdziesiąt, dysk C G A Barracuda jeden terabajt, zasilacz Dark Power Pro dziesięć sześćset pięćdziesiąt watów, płyta główna Asus H sto dziesięć M, no i wszystko dopełnia osiem gigabajtów RAMu. Całe stanowisko, choć skromne, bardzo mi się podoba ze względu na minimalizm. Ocena osiem na dziesięć, myślę, że sprawiedliwie.
Następne stanowisko bardzo przypadło mi do gustu, a wysłał je Kacper. Kacper pozdrowienia, Kacper oczywiście jest moim widzem. Na samym początku Kacper chwali się, że jest graczem. Gra on w różne gry, a wśród nich Fortnite, G T A pięć, Need for Speed Payback, Counter-Strike Go, Car Mechanic Simulator, G T A San Andreas, wyścigi F jeden dwa tysiące piętnaście, no i to tyle. Przejdźmy sobie do najważniejszej i najciekawszej rzeczy, komputera. Procek A M D Ryzen pięć tysiąc sześćset X, trzy i sześć gigaherców, sześć rdzeni, szesnaście mega socket A M cztery, płyta główna M S I B trzysta pięćdziesiąt Gaming Plus, karta graficzna GeForce M S I G T X dziesięć pięćdziesiąt Gaming, jest to cztery gigabajty D D R pięć, radiator, czyli chłodzenie Silentium P C Fortis trójka. RAMu w tym komputerze nie brakuje, jest go szesnaście gigabajtów, dwa razy po osiem, dysk S S D Goodram dwieście dwadzieścia dwa gigabajty oraz dysk H D D, jego z kolei jest aż dwa terabajty. Jeżeli chodzi o peryferia, to mamy tutaj klawiaturę Razer Ornata Chroma, cena trzysta osiemdziesiąt złotych. Jeżeli chodzi o mysz, jest to Roccat Nyph, cena pięćset pięćdziesiąt złotych. Słuchawki Razer Electra V dwa, są one aktualnie w serwisie. Mikrofon Trust, monitor L G dwadzieścia siedem cali, cena dziewięćset złotych, fotel z Ikei oraz biurko Mickey. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Kacper planuje kilka zmian, między innymi dokupi sobie on biurko gamingowe, fotel Diablo X jeden oraz drugi monitor dwudziestosiedmiocalowy od L G. Bardzo fajnie napisane, bardzo ładne stanowisko. Mogłeś zrobić jeszcze zdjęcie w nocy, ponieważ te ledy, które są zamontowane w komputerze, dają dosyć fajne światło. Ciekawe, jak to wygląda właśnie po zmierzchu. Ode mnie ocena osiem na dziesięć. No i przejdźmy sobie do drugiego Kacpra. Drugi Kacprze, pozdrowienia serdeczne. Widz ten mieszka w województwie lubelskim. Zaobserwował mnie na Insta oraz na Snapchacie. Widziałem to, wielkie dzięki. Kacper musi łączyć granie z nauką, a oto jego sprzęt. Ma on laptopa od Asusa, modelu niestety nie pamięta, zakupiony na początku tego roku. W nim znajduje się procesor Intel Core i pięć, karta graficzna Nvidia GeForce dziewięćset czterdzieści M X oraz dwanaście gigabajtów RAMu. Komputer ten spisuje się bardzo dobrze. Kacper posiada oczywiście monitor, jest to Samsung dwudziestoczterocalowy, zakupiony niedawno. Myszka od znanej firmy Genesis G X czterdzieści cztery, zakupiona w ubiegłym miesiącu. Jest bardzo fajna i bardzo lekka. Klawiatura to Tracer Hellway, jest ona bardzo głośna, ale i tak jest spoko. Słuchawki Mad Dog zakupione w wakacje tego roku są bardzo wygodne i mają dość dobry mikrofon. Fotel to Apex Racer. Te zdjęcia najbardziej mi przypadły do gustu. Masz trochę krzywo kalendarz, więc popraw go sobie, a ode mnie ocena na zakończenie dziewięć na dziesięć. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek podobał wam się i jeżeli chcecie, tak jak wspomniałem na początku, znaleźć się w kolejnych zestawieniach, wysyłajcie swoje zdjęcia, każdy będzie w odcinku, kto wyśle fotki na maila. Tak czy tak, to wszystko. Do usłyszenia. Cześć!